Cześć, witajcie! Dzisiaj zapraszam Was do materiału specjalnego, a mianowicie Fishing Battle na Maślance. Będą dwie drużyny, nasza drużyna Feedersklep kontra drużyna przeciwna Angryfish. Dwie bardzo mocne ekipy. Podzieleni jesteśmy krzyżowo po pięć osób z jednej i z drugiej strony, z tym, że w jednej są trzy osoby z teamu Angryfish, z drugiej strony trzy osoby z Feedersklepu, także każdy ma swoje otworki, każdy ma szansę się wykazać. To jest Maślanka, tutaj są ryby. Nasi zawodnicy, którym dzisiaj będziemy dopingować, są w trakcie przygotowań. Szykują zanęty, pelety, rozkładają wędki. Naprawdę jest mocny skład dzisiaj. Będę bacznie obserwował, co nasi zawodnicy robią. Może sam się czegoś nauczę. Kapitani naszych drużyn zaraz się wypowiedzą. Będzie to Marcin z Feedersklepu oraz Maciej z, A, z teamu Angryfish. Koledzy już pomału odliczają sekundy do rozpoczęcia zawodów. O dziewiątej startujemy. Oczywiście dopingujemy obu drużynom. To jest zabawa, rywalizacja i oczywiście w wędkarstwie o to właśnie chodzi, żeby spędzić miło czas nad wodą, żeby się bawić. Tutaj nie ma przegranych i nie ma zwycięzców, ale oczywiście wiadomo, bardzo ciekawe, kto dzisiaj złowi tych rybek najwięcej. Chodzi tutaj głównie o taką zdrową, fajną rywalizację na poziomie. O to w tym wszystkim chodzi. Tak jak wspominałem, jesteśmy na Maślance, jest to bardzo fajna woda, dosyć już ostatnio wymagająca woda. Spisuje się tutaj bombka, metoda, można łowić ryby ze środka, z bliska, spod nóg. Także jest tutaj wiele motywów, w których można się wykazać. I ja myślę, że będzie bardzo, bardzo dzisiaj ciekawie. Będę ich wszystkich obserwował, bo ja dzisiaj nie łowię, ja dzisiaj pełnię rolę kamerzysty, także wyżyję się z kamerą, a wy mam nadzieję, że będziecie mi przy tym wszystkim towarzyszyć. I idziemy zobaczyć do kapitanów.
Siemanko, witajcie. E, dzisiaj pewnie już Dawid wspominał. E, Fishing Battle. Fajnie, bo już długo nie było. My standardowo przygotowujemy się e, bardzo prosto. Ja dzisiaj tutaj, jakbyś mógł, Dawid, to ja dzisiaj tutaj mam na bombkę e, praktycznie samą kukurydzę i to zamierzam e, strzelać z procy na siedemnasty metr. E, tutaj mam pellet osmo Najprościej na świecie. I to jest tyle. Jeszcze mam zanętę, natomiast zanęty użyję dopiero wówczas, kiedy będzie naprawdę lipa, kiedy tej ryby nie będzie, kiedy trzeba będzie ją naprawdę targać, chociaż nie zapowiada się, bo tak jak mówiłem, tutaj naprawdę ludzie e, łowią rybę za rybą. Także tak cicho mam nadzieję, że ten pelet e, to będzie właściwie to. Mm. No i każdy z nas w zasadzie, jeżeli chodzi o ekipę Feeder Sklepu, to każdy jest praktycznie tak samo przygotowany, jeżeli chodzi o pelet, a, a każdy sobie gdzieś tam wymyślił, co robi drugie. Ja sobie wymyśliłem bombkę, wymyśliłem sobie kukurydzę i myślę, że to dzisiaj zda egzamin. A jak będzie, przekonamy się, myślę, niedługo.
Dziękujemy.
Cześć, witajcie. E, prosto z Maślanki. No co, dzisiaj mamy pięć na pięć. Pogoda nam dopisuje, także myślę, że będzie ciekawie. No co, zbliżamy się do wstępnego łowienia. Taktyki na razie może nie będę zdradzał, bo tu Dawid może tam gdzieś podpowiedzieć komu, także jeszcze nie. No ale myślę, że się niczym nie wyróżni, taki standard jak wszyscy stosują, także zobaczymy. Ryba chodzi, miejmy nadzieję, że będzie też na dnie, <laughs> bo to niekoniecznie. Dzisiaj łowimy na bombkę i metodę, także zobaczymy, co będzie skuteczniejsze. No i tyle, powiem szczerze, że na razie lekki stresik, także nie wiem, co jeszcze mówić, także może jeszcze później się <laughs> zobaczymy.
<laughs> Spokojnie, Maciej. Przede wszystkim zabawa. Zabawa.
Przede wszystkim zabawa.
O to chodzi.
Zresztą na Method Feeder Polska widziałeś, że dla mnie to jest zabawa, także tego się trzymajmy i, i zobaczymy.
No oczywiście. No, dla mnie ostatni dzień to już nie była zabawa, tylko...
No. No dla ciebie, no, dla mnie też, nie? <laughs> Dla mnie niestety też, no dostałem takie miejsce, a nie inne, no i trudno, no.
No, niestety.
Życie, no. To jest właśnie to, zawody.
Życie tak jest.
Przede wszystkim miejsce, później umiejętności. No i co? Dawid, idź już. <laughs>
Dawid, idź już.
Właśnie zaczął się proces nęcenia. Wszyscy zawodnicy jak jeden mąż dosłownie zaczęli nęcić z procy kukurydzą bliską linię. Znaczy to, że lekcje zostały odrobione, ponieważ tutaj na bombkę bardzo dużo się łowi. I myślę, że jest to dobra taktyka. Jestem bardzo ciekawy, kto złowi pierwszą rybę. Teraz idziemy sobie na drugą stronę, zobaczyć do zawodników tutaj od cienia strony, w którym ja dzisiaj będę się raczej ukrywał, bo słońce jest naprawdę mocne. Jest troszeczkę za gorąco jak dla mnie. Tyle. Bawią się chłopaki, to najważniejsze i oglądamy dalej. Widzę, że z tej strony od razu odpaliło. Artur dwie ryby, Mati właśnie ryba, także bardzo fajnie. Nie będziemy im za bardzo przeszkadzać, tylko będziemy sobie zrobimy jakieś ujęcia. Widać, że tutaj chłopaki się od razu wkręcili i zaczyna się fajnie, bo są ryby. Widać, że są i chyba będzie dzisiaj dobry dzień, jeżeli chodzi o wędkowanie.
Cześć, witajcie. Minęło pierwsze pół godziny. Start był bardzo dobry. Cztery rzuty, cztery ryby. Super poszło. Jeszcze do tego dwie się niestety spięły. Ale start jest dobry względem chłopaków, jak widzę, punkty robię, także dobrze. Ale tak reasumując, normalnie podajnikiem, mały podajnik jak zwykle, różowy, różowy tutaj był, ośma go zresztą zobacz, tutaj nawet leżą uszykowane.
No, ale co, egzo?
Tak, egzo różowe i one dały fajnie rybę i nagle odcięło dwa rzuty, nic.
Egzo.
Przeszedłem na bombkę i teraz ją pilnuję, bo dało to rybę. No i pilnuję, no to myślę, że jak za pół godziny na zawodach jest nieźle.
Mhm.
Nie wiem, no ciężko jeszcze coś powiedzieć, bo miałem akurat fajne wejście w to łowienie, więc tak, więc tak nie wiem jak to, coś się tam próbuje dziać.
Może powiedz o tym, jak strzelasz pod tą bombkę teraz.
To znaczy się powiem Ci, że bardzo ostrożnie, jak widać e, po jednym ziarenku, e, po jednym ziarenku, ale, ale tak bardzo jakby częściej, systematyczniej. Mm. I widzę, że mam takie obcierki, coś się dzieje, coś tak, ale raz jestem w tej chwili w trzecim zarzucie, także, a już z bombki udało mi się jedną rybę trafić, więc tak w tej chwili przeszedłem trochę na nią i próbuję na niej ile, ile się da, jaka jest skuteczność. Widzę, że coś się tam dzieje. Jak widzicie, dość często strzelam, ale mówię po, po jednym ziarenku, żeby coś tam pląpało, ale żeby ich za bardzo nie odstraszyć, żeby nie było, że im się tam sufit na łeb wali, nie? Ale widzę, że jest trudna ryba, że chłopcy tak no nie odławiają jakoś za bardzo. Hmm. Więc tak lekko nie będzie, bo i zawodnicy są, są fajni i no nie z pierwszej łapanki. Także, także my się spotkali w takim, myślę, fajnym towarzystwie. Dwa sklepy, idea takowa, żeby się fajnie pobawić. Udało się zgrać z terminem. No i tak się też będziemy dzisiaj trochę bawić. Oglądajcie nas dalej. O, i mam fajnie rybę.
Super.
Super wyszło.
Fajnie, bardzo mnie to cieszy.
Witam serdecznie, Kuba, Team Angryfish. Jesteśmy po pierwszej godzinie łowienia, na tą chwilę mamy cztery karpie, sześć karasi. Zauważyłem jedno, że po każdym karpiu wchodzi masa drobnego karasia i trzeba szybko zmieniać linię. Na co łowię? No, mam przygotowaną zanętę i pelet. Czego bym nie wrzucił do wody? O, mamy jakiegoś brzdąca.
Znowu karaś.
Znowu karaś. No i zaraz, zaraz zobaczycie rozmiar tych karasi. No to chyba coś z większego.
<laughs> Cyk.
O właśnie. Sam się wypiął, pomógł. Karachy są tej wielkości. I mniejsze.
I mniejsze. To fajne rybki, ale karpie też są, tak?
I mniejsze. Karpie też są. Mamy cztery karpie, trzy do jeden do trzy kilo. No i szukamy. Staram się jakoś wyselekcjonować, żeby tego karpia jednak było więcej, bo karasiami wyniku nie zrobię. Zobaczymy, co będzie później. Do końca łowienia jeszcze trochę czasu jest, także wszystko się może zdarzyć.
Dobra. No powodzonka, Kubuś.
Dziękuję bardzo, również wszystkiego dobrego.
Zobaczymy, co będzie dalej. Myślę, że teraz będziemy się widzieć już bliżej końca, żeby ich tutaj nie stresować za bardzo tą kamerą, bo nieraz jest tak, że podchodzę, słuchajcie, a tam pyk, ryba spięta. <laughs> No i kogo winią? No, kogo winią? To mnie. <laughs> Także tyle, jedziemy dalej.
Dawid, idź już.
Jak widzicie, w tej chwili łowię na bombkę i tak od dwóch, Po dwóch godzinach w zasadzie przeszedłem zupełnie na bombkę i okazało się to, może nie strzałem w dziesiątkę, ale rzeczywiście tej, tej ryby jest sporo. Mm, co prawda przez dwie godziny sprawdzałem, czy jest, czy nie ma cokolwiek na, na bliskim dystansie pod bombką, ale tej ryby wcześniej zdecydowanie nie było. Po dwóch godzinach jak już weszła, to jest po prostu cały czas. I to do tego stopnia, że brakło mi kukurydzy i teraz jeszcze dodatkowo strzelam twardym peletem i cały czas się coś dzieje. Co prawda nie zawsze kończy się dużą rybą, ale, ale przede wszystkim te ryby po prostu zwyczajnie są. Na push stopa zakładam dwie kukurydze. W zasadzie jedna by w zupełności wystarczyła, ale chcę mieć pewność, że, że coś zostanie, nawet jak będzie jakieś takie sztuczne branie. Tutaj jeszcze ze względu na to, że, że brakło mi kukurydzy, to sobie oddzieliłem tą kukurydzę, to jest tak pochyło troszeczkę. Tą kukurydzę dałem na jedną stronę i ją mam po prostu na haczyk, a pelet zamoczyłem w tym, w tym soku z kukurydzy. I tak też tym strzelam teraz. Jakoś trzeba się było ratować. Natomiast jak próbuję łapać na, na pelet, nie mam takich efektów jak na, jak na kukurydzę. Nie wiem, czym to spowodowane, natomiast w strzelaniu to nie przeszkadza, bo to zwyczajnie robi plusk, robi plum i, no i zwyczajnie działa. Już tak chyba z godzinkę czasu strzelam co jakiś czas po parę ziarek i ta ryba jest ewidentnie cały czas. Co prawda lepszy efekt miałem troszeczkę, jak kukurydzę miałem cały czas i kukurydzą strzelałem. Te ryby jakby one się szybciej meldowały. Czasem miałem nawet branie z opadu. Teraz ta ryba jest, ale jest, jest rzadziej. Natomiast tak patrząc tutaj na sąsiadów, e, idzie całkiem dobrze i dlatego też podjąłem decyzję, że nie zmieniam już taktyki, zostaję tak e, do końca. No chyba że zupełnie stanie. Także, także zobaczymy.
Mamy czterdzieści minut do końca. <clears throat> Powiem wam szczerze, że jestem tutaj pierwszy raz, także jakieś wnioski powiedzmy udało się wyciągnąć, aczkolwiek myślę, że jeszcze raz bym musiał to przyjechać, żeby to potwierdzić. Na pewno dzisiaj górowała bombka i taką odmianą było w miejscach, gdzie strzelałem peletem za bombką, po prostu podajnik z zanętą i wtedy wchodziły większe rybki.
Czy będzie jakiś sukces, ciężko powiedzieć. No mam cztery większe ryby i cztery mniejsze plus dwa karasie, także nie najgorzej, ale też na pewno boki mi tutaj robią. <laughs> Także czekamy, czekamy na ważenie już niedługo. No i na pewno czekamy na rewanż. Tym razem jakaś nasza woda. Myślę, że będą to stawy Kulesza z dużymi rybami. Że będzie jakaś odmiana, są tam ryby od pięciu kilo wzwyż. Że na pewno będzie zabawa. No i tyle, co widzimy się na ważeniu.
O, o, o! Jest, jest nagrane, jest, jest. Ja tu cały czas miałem kamerę. Widzę.
Mam nadzieję, że widzieliście to fajne, efektowne branie, bo naprawdę na bombkę są takie, takie atomowe. Piękne są brania. Daję im tak naprawdę e, odjechać. Robię na miękko kołowrotek, zresztą zawsze o tym mówię, ale szczególnie tutaj, gdyż mają te pyszki takie dość pokaleczone i, i, i jak za szybko trochę reagowałem, to zgubiłem trzy karpie i to, to jest szkoda. No. Sukcesywne strzelanie ustawiło tą rybę i, i na tą chwilę nie przekraczam czterech minut, żeby mieć, żeby mieć branie, więc tak naprawdę dłużej mi to później zajmuje holowanie niż czekanie na tą rybkę. Tym bardziej, że, że używam króciutkiej wędki dwa czterdzieści, specjalnie takiej do bombeczki. Jest miękkie holowanie, wędeczka jest bardzo plastyczna, ale to tylko po to, żeby, żeby jej nie zgubić, bo te pyszki, mówię, takie mają pokaleczone.
Brawo.
No i udało się. Jeszcze mamy trochę czasu, a na tą chwilę mam dwudziestą drugą rybkę, także no jest dobrze.
To jest numer dwadzieścia dwa?
Tak.
O, to nie.
Także jest dobrze. Bawimy się dalej. Taka, taka nasza mała męska rywalizacja. Oczywiście bez jakichś napinek, ale, ale jak to jest w męskim gronie, każdy chciałby wygrać, nie?
No to zawsze tak jest.
No i staramy się. Nie ma lipy, staramy się. Nikt tu nie odpuszcza. Choć myślę, że dzisiaj udało nam się chyba troszeczkę lepiej jakby dopasować. Mam nadzieję, że uda nam się jakby ten mały pojedynek wygrać.
Nasi zawodnicy są już na ostatniej prostej. Ewidentnie widać, że ryby wkręcają się coraz lepiej. Króluje bombka, króluje krótka linia. Kto sobie tej linii pilnuje, ten na tak naprawdę łowi. Tutaj myślę, że kukurydza bardzo mocno przeważa o wyniku, ponieważ no, ta kukurydza się wydaje być najlepsza na chwilę obecną. Chociaż jestem ciekawy, bo ja tu łowię troszeczkę inaczej. Ciekawy jestem, jakby to było, jak ja bym dzisiaj wystartował, bo to takie, wiecie, zawsze myśli muszą w głowie być, jak się gdzieś jest i ogląda się i nie można <laughs> samemu łowić. Gdzieś tam, gdzieś ta gorycz jest, bo chciałbym sobie troszeczkę też powędkować. Niemniej jednak rywalizacja jest na fajnym, wysokim poziomie, jest taka zdrowa, fajna, to mi się podoba. I też chciałbym powiedzieć dwa słowa dla drużyn, jakiś bąk mi tu przyleciał, dla drużyn z zeszłego roku, które brały udział w Fishing Battle. Zapraszam do zapraszania na rewanż, tak, bo feedersklep w zeszłym roku pozapraszał dużo drużyn, były te pojedynki, miały być rewanże, a z drugiej strony jest cisza, więc może warto zrobić presję nas wszystkich tutaj, żeby zobaczyć, co będzie w drugim wypadku, tak? Bo nie o to chodzi, żeby tylko przyjechać tutaj i na nasze zaproszenie. My prosimy też o zaproszenia. Było w zeszłym roku więcej tych pojedynków, a niestety żadna drużyna nie decyduje się na rewanż, więc myślę, że to jest bardzo ważne, żeby się no, honorowo zachować, żeby zaprosić na ten rewanż. Myślę, że tutaj cała nasza społeczność wędkarska gdzieś tam mogłaby też troszeczkę presji wywrzeć na, na, na te drużyny, bo to nie o to chodzi, żeby przyjechać, zrobić jedną, jedną akcję, mówić o tym rewanżu, a później na ten rewanż nie zapraszać, bo to jest troszeczkę, no, moim zdaniem niefajne. Moim zdaniem powinno się być honorowym. Dobra, przyjechaliśmy do Was, teraz Wy przyjeżdżacie do nas. Wtedy to fajnie nabiera skrzydełek. Taka forma rywalizacji, te fishing battle, bardzo mi się to podoba. To jest drużynowa walka na różnych wodach. Bardzo fajna rzecz, dlatego fajnie by było, jakby się jeszcze inne drużyny zdecydowały na ten rewanż. Tutaj z Angry Fishem na pewno nie będzie problemu, taki rewanż na pewno będzie, to już jest ustalane, więc będzie bardzo ciekawy jeszcze jakiś materiał, myślę, z tego rewanżu. Czy to u mnie na kanale, czy na kanale feedersklep, feedersklep. I tak naprawdę na tyle. Czekamy na końcóweczkę, nie będę już nikomu więcej przeszkadzał i, i tyle. Gratulacje Mati, około dwadzieścia pięć kilo, tak? Zadowolony z łowienia?
Super.
No to gratulujemy serdecznie. Pokaż rybki. Pięknie, to jest tylko część rybek, bo na dwa razy było ważone. Gratulacje.
Dziękuję.
No i teraz Artur z wagą około pięćdziesięciu kilo, tak nie jestem pewny do końca, ale bardzo ładny wynik. Gratulacje. Wjeżdżamy z tym do wody. Erwinek dwadzieścia cztery kilogramy. Gratulacje.
Dzięki wielkie.
Pięknie. Pokaż rybki twoje, bardzo ładne. Pięknie. Dziękujemy.
Dzięki.
Piękny karp koi u Marcina się trafił. Taka ryba aż wymaga lepszego przejechania. Kurczę, nic nie widzę w tej kamerze. Gratulacje Marku, trzydzieści sześć kilo. Piękny wynik, dziękujemy. Że tylko tak. Marek miał takie fajne, duże ryby, dużo pospinanych, ale przez to, że były duże, waleczne. Fajnie. Gratulacje Artur, czterdzieści kilogramów i pół. A to twoja największa ryba. Pięknie, dziękujemy. Jest pierwsza siatka na razie, więc podsumowanie zaraz robimy, nie? To spójrz, to... No, Kubuś, gratulacje, jak na razie najwyższy wynik, pięćdziesiąt dziewięć trzysta.
Dziękuję bardzo. Ładnie.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, fajnie, cieszę się. No, to tutaj.
Chcesz coś ode mnie wiedzieć? Jaki był mój przepis na sukces?
Nie, nie, nie chcę.
Nie było przepisu. Szczęście no, nowego na nowym zbiorniku.
<laughs> Bardzo ładnie, fajnie.
Tyle.
Idziemy dalej.
Dziękuję.
Bronia, teraz coś trzeba powiedzieć, żeby się to było ładnie. Bardzo ładna waga, fajne wędkowanie generalnie widziałem. czterdzieści dziewięć, tak?
czterdzieści dziewięć i dwie godzinki prawie przystoju. Ryby odeszły spod nóg. Próbowałem metody na trzydziestym piątym metrze, ale tam już ryb nie było.
Mhm. Gratulacje, bardzo fajne.
Dzięki bardzo.
Fajna rywalizacja, dzięki.
Hej.
Gratulacje Macieju. Jak na pierwszy raz myślę, że jesteś zadowolony, że fajnie.
Może być.
Troszkę połowione. Dobra, fajnie, wracamy do wody rybki.
Za mała dłoń.
Robimy tak. I tak. Pięknie, dobra. Taki. Gratulacje, czterdzieści dziewięć kilo ponad.
Dziękuję.
Bardzo ładnie. Zaraz policzymy i myślę, że spotkanie kapitanów będzie potrzebne, nie? Na koniec.
Nie wiem, o czym mówisz. <laughs> Dziękuję.
Zakończyliśmy dzisiaj właśnie nasz pojedynek na pięknym zbiorniku Maślanka Psary. Nasza ekipa była tu pierwszy raz. Naprawdę wydaje mi się, że jest to świetne łowisko, w miarę równe. No, można pokazać po prostu swoje umiejętności. Połowiliśmy, nikt nie, nie zszedł na zero, ryby były ładne, i mniejsze, i większe.
Także wydaje mi się, że naprawdę można zaliczyć no to do udanych po prostu wyjazdów. Nie udało się wygrać z chłopakami, <laughs> ale może na kontrze będzie jakaś, jakaś jeden jeden, zrobimy wtedy jeszcze trzeci na całkowicie obcym dla każdego zbiorniku. O ile wygramy, nie?
Bardzo dobry pomysł. Miała być fajna zabawa, yy, myślę, że była fajna zabawa.
<laughs> Także zobaczymy.
Naprawdę ryb było sporo. Pogoda dopisała wyśmienicie, nawet chyba aż za bardzo, nie?
Tak, my akurat dostaliśmy słońce przez cały dzień w twarz, no ale opaliliśmy się chociaż trochę.
E... <laughs> No, także nic. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dzięki wielkie i zapraszamy do nas.
E, I widzimy się pewnie na, na poprawce. Także pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się, hej.
Hej!